Nowy rok, mój rok i czas świadomego wyboru. To także rok Twojej prawdy. Każdy nowy rok niesie ze sobą coś więcej niż zmianę liczby w kalendarzu. To początek nowego cyklu, otwarta karta, przestrzeń, którą możemy wypełnić naszymi decyzjami, marzeniami i działaniami. Jest 1 stycznia 2025 roku. Już tu jesteśmy. Stare schematy za nami. Właśnie wkraczasz w nowy etap swojego życia, który od początku może być przepełniony prawdą, autentycznością i transformacją. Wczoraj pożegnaliśmy to, co było. Z wdzięcznością spojrzałeś, spojrzałaś na miniony czas. Nie dlatego, że wszystko było łatwe, ale dlatego, że było ważne. Każda lekcja, każda chwila radości i każdy trud, który musiałeś, musiałaś pokonać, doprowadził cię tutaj. Rok 2025 może być Twoim rokiem. Rokiem, w którym wreszcie zdecydujesz się postawić na siebie, na swoje autentyczne pragnienia, na życie, które w pełni odzwierciedla to, kim jesteś. Spytasz, dlaczego ten rok ma być wyjątkowy? Bo właśnie teraz bardziej niż kiedykolwiek wcześniej świat woła o prawdę i odwagę. Każdy z nas dostaje szansę, by stanąć twarzą w twarz z tym, kim jest i zdecydować, kim chce być dalej. To czas transformacji, nie tylko dla świata, ale przede wszystkim dla ciebie. Właśnie teraz, na początku roku, spójrz na swoje życie z pełną świadomością, że to ty jesteś jego twórcą. Co znaczy tak dokładniej mój rok? To znaczy, że przestajesz oddawać swoją moc innym, że przestajesz żyć życiem, które ktoś ci narzucił i zaczynasz żyć zgodnie z własną prawdą. To znaczy, że bierzesz odpowiedzialność za swoje szczęście. Decydujesz się na zmiany, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Otwierasz się na nowe możliwości, nawet jeśli budzą w tobie lęk. I zaczynasz traktować siebie z miłością i szacunkiem.
Nowy rok to czas wyborów. Życie nie zmieni się samo z siebie. Nowy rok to nie magia, która rozwiąże wszystkie Twoje problemy, ale to czas, w którym możesz świadomie wybrać, jak chcesz żyć. Zadaj sobie pytania, czego naprawdę chcę? Nie to, czego oczekują ode mnie inni, ale to, czego pragnie moje serce. Co mnie ogranicza? Jakie przekonania, lęki, schematy mnie blokują? I kim chcę być? Jakie wartości chcę ucieleśniać w moim codziennym życiu? Każdy wybór, którego dokonasz w tym roku, zbliży cię albo do spełnienia, albo do stagnacji. Tylko ty decydujesz, którą drogą pójdziesz. Zanim w pełni wejdziesz w nowy rok, zatrzymaj się na chwilę, by podziękować za mijający czas. Nieważne, czy był pełen sukcesów, czy trudności, wszystko, co się wydarzyło, było częścią Twojej drogi. Podziękuj za ludzi, którzy pojawili się w Twoim życiu, tych, którzy Cię wspierali i tych, którzy nauczyli cię czegoś trudnego. Wyzwania, które Cię wzmocniły, każdą chwilę, która sprawiła, że jesteś tu, gdzie jesteś. Wdzięczność to akt zamykania jednego rozdziału z miłością, by otworzyć kolejny z pełnią możliwości. Rok 2025 to czas na odwagę. Nie oczekuj, że wszystko będzie łatwe. Nowy rok niesie ze sobą zmiany, które mogą wydawać się przerażające. Możesz stracić coś, co wydawało się pewne. Możesz rozstać się z ludźmi, którzy nie rezonują już z Twoją energią. Możesz stanąć przed decyzjami, które wydają się niemożliwe do podjęcia. Ale każda zmiana, nawet ta najtrudniejsza, jest okazją do wzrostu. Każde zakończenie otwiera przestrzeń na nowy początek. Przygotuj się na nowe życie, na swoje życie. Jeśli chcesz, by ten rok był twój, nie czekaj na cud. Zrób krok w stronę swojego marzenia. Zadbaj o siebie fizycznie, emocjonalnie i duchowo. Otwórz się na to, co przyniesie przyszłość, ale rób to w sposób świadomy i intencjonalny. Praktykuj wdzięczność. To, na czym się skupiasz, rośnie. Wdzięczność przyciąga do twojego życia więcej tego, za co możesz być wdzięczny, wdzięczna. Słuchaj swojej intuicji. Twoje serce wie, co jest dla ciebie najlepsze. Odważ się być sobą, przestań żyć według oczekiwań innych. Twój czas to teraz. I działaj z miłością do siebie i do świata. Miłość to siła, która potrafi przenieść góry.
Ten rok jest Twój. Rok 2025 może być tym, w którym wreszcie powiesz: to moje życie, moje wybory, moja prawda. Możesz stać się tym, kim zawsze chciałeś, chciałaś być. Możesz stworzyć życie, które odzwierciedla Twoje najgłębsze pragnienia i wartości. Wejdź w ten rok z otwartym sercem i odwagą, by iść swoją drogą. To czas wielkich zmian, ale też wielkich możliwości. To Twój czas, Twój rok. Zrób z niego coś, z czego będziesz dumny, dumna. Zostaw za sobą iluzje i oczekiwania, które nigdy nie były Twoje. Od teraz budujesz swoje życie na solidnych fundamentach prawdy i autentyczności. A świat wokół Ciebie zaczyna to odzwierciedlać. Pojawiają się ludzie, sytuacje, możliwości, które są w pełni zgodne z tym, kim jesteś. Wszedłeś w nowy rok z poczuciem wolności i spokoju, bo wiesz, że nie musisz nikogo udawać. Już teraz widzisz, jak wiele się zmieniło. Twoje relacje są głębsze, decyzje bardziej świadome, a ty sam, sama pełen energii, by tworzyć życie, którego zawsze pragnąłeś. Pamiętaj, że wszystko, co teraz tworzysz, jest odzwierciedleniem twojego wnętrza. Przestałeś oglądać się za siebie, a to, co przed tobą, już zaczyna się układać w sposób, który przerasta twoje najśmielsze wyobrażenia. Niech 2025 będzie pełen cudów, tych, które sam sobie wybrałeś, wybrałaś i na które sam zapracowałeś, zapracowałaś. Już się zaczęło. Twój rok, twój czas, twoje życie. Szczęśliwego Nowego Roku.